Witajcie, tu Starnowa T V. Wspólnie z Jemy w Tarnowie ogłaszamy casting.
Dzień dobry, czy tutaj jest casting?
Tak. Cześć, jestem Sandra i jestem z Tarnowa. Przyszłam dzisiaj na casting.
Szukamy kreatywnej, odważnej i nie bojących się wyzwań grupy przyjaciół, znajomych, którzy razem z nami będą chcieli nagrać film promocyjny. Jeśli jesteście ciekawi, odważni oraz przebojowi, a także lubicie dobrą zabawę, to czekamy właśnie na Was.
Chcecie być twarzami największego portalu z jedzeniem w Tarnowie? Nic prostszego. Nagrajcie filmik lub wyślijcie zdjęcie, pokażcie, jaką zwariowaną ekipą jesteście, wyślijcie zgłoszenie, a my na pewno się do Was odezwiemy. Gwarantujemy przygodę życia, smaczne jedzenie oraz voucher na dwieście pięćdziesiąt złotych na kolejną domówkę.
Wasze zgłoszenia wyślijcie do nas na maila bądź zostawcie komentarz pod tym filmikiem. Czekamy na Was do dwudziestego pierwszego listopada. Do zobaczenia!